Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam na Q and A, czyli Wasze pytania i moje odpowiedzi. Wybrałam z Waszych pytań aż czternaście pytań. Zadawaliście je na Instagramie, a konkretnie na Instastory e, i bardzo mi miło, że tyle fajnych pytań się trafiło i mam nadzieję, że na wszystkie odpowiem dość krótko, zwięźle i konkretnie. Chociaż wiecie, jak to u mnie jest, ja umiem się rozgadać i lubię to. Jak zwykle będę się posiłkować telefonem, bo tu mam wszystkie wasze pytania. Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Stajesz na nogi? E, I to jest pytanie bardzo proste, krótkie, zwięzłe e, i taka sama będzie odpowiedź. Nie, nigdy nie chodziłam, nie staję na nogi, nie mogę się nawet utrzymać na nogach. Generalnie problem jest w tym, że ja mam bardzo kruche kości. Miałam w swoim życiu ponad dwieście złamań i moje kości nie utrzymałyby jakiejkolwiek wagi, bez względu na to, czy jestem chuda, czy taka jaka jestem, to absolutnie nie. Niestety na chodzenie czy stawanie na nogi nie mam szans. Drugie pytanie brzmi, czemu to, co mówisz na story, piszesz dokładnie to samo pod spodem, wręcz kropka w kropkę? E, I stwierdziłam, że to jest bardzo fajne pytanie i pomimo tego, że rozmawiałam z autorem tego pytania i wyjaśniłam dlaczego, to e, chcę też Wam opowiedzieć, bo to jest bardzo ważna e, sprawa. Mm, Wśród moich obserwatorów są również osoby niesłyszące i bardzo chciałam od zawsze, by również osoby, które nie mogą usłyszeć to, co mówię, mogły oglądać moje Instastory. I e, tak od kilku miesięcy sumiennie e, pod każdym e, Instastory są napisy. Zdarza się bardzo, bardzo, bardzo rzadko, że tych napisów nie ma i wtedy mam takie wyrzuty sumienia, że może ktoś chciał wiedzieć, o czym mówiłam, a nie było tych napisów. Druga sprawa jest też taka, że wiele osób, które ogląda mnie na Instagramie, Instastory, nie może odpalić głosu, bo na przykład usypia dzieci, albo jest w miejscu publicznym, w komunikacji miejskiej, a chce zobaczyć, o czym ja tam nawijam. Dlatego um, Instastory zawsze są z napisami. Moim ogromnym marzeniem jest to, aby moje filmy też były z napisami, ale ja bym tego nie udźwignęła. Za dużo pracy um, jest przy tym i ja wiem, że, że nie dałabym rady.
Szukam rozwiązania, jak mogłabym obejść to, jak mogłyby te napisy mimo wszystko pojawić się pod moimi filmami. Ja sama po prostu nie podołam i to, że napisy pojawiają się na Instastory, wymaga ode mnie naprawdę dużo czasu, ale nie żałuję absolutnie, bo dostaję od Was taki feedback, że cieszycie się, że są te napisy, że to dla Was jest ważne, cenne i że chcecie więcej napisów. Dla mnie to jest mega ważne i widzę, jak ja się dzisiaj świecę. O matko. Trzecie pytanie. Czego Bogusia się boi? I powiem Wam, że ja kiedyś bałam się wielu, wielu rzeczy. Na przykład zamkniętych pomieszczeń. Bałam się jechać sama windą. Bałam się sama jeździć w nowe miejsca. Oj, bałam się wielu, wielu rzeczy, takich codziennych. A teraz chyba jedynie boję się tego, że osoby, które kocham, e, będą chore e, i że coś się wydarzy. Tego się naprawdę boję, dlatego staram się każdy dzień e, doceniać e, i wyciskać z niego sto procent. Mm, Ale takie obawy w sercu gdzieś tam są. O resztę się nie boję, bo uważam, że jeżeli jest zdrowie i są ludzie, których kochamy przy nas, to, to wiele rzeczy może zniknąć. Kolejne pytanie, mam wrażenie, że się pojawia raz na jakiś czas tutaj na YouTubie, na Instagramie, na Instastory. Ja na to pytanie często odpowiadam, ale być może mm, trzeba jeszcze raz odpowiedzieć, dlatego pojawia się dzisiaj. Gdzie pracujesz, jeśli można wiedzieć, i czym się zajmujesz? To, gdzie konkretnie pracuję, w jakiej firmie, nie chcę powiedzieć. Dlaczego? Ano dlatego, bo się nauczyłam na własnych e, doświadczeniach, na własnej skórze, że lepiej takich rzeczy nie mówić, że um, to jest bardzo prywatna sprawa i w mojej pracy ja jestem pracownikiem, nie jestem blogerką, vlogerką, nie jestem aniołem na resorach, jestem Bogusią, pracownikiem, um, która pracuje etatowo, która wypełnia swoje obowiązki, która robi wszystko, żeby te obowiązki były wykonywane jak najlepiej, um, i dlatego nie mówię o tym publicznie, gdzie pracuję i um, nie mówię tego od trzech lat.
I bardzo dobrze mi jest z tym. Naprawdę powiem Wam e, tak szczerze, z ręką na sercu, że e, to jest jedna z lepszych decyzji takich e, YouTube'owo-instagramowych, e, że nie mówię o tym, gdzie pracuję, także e, no cieszę się, bardzo, bardzo się cieszę, że o tym nie mówię. A czym się zajmuję? Ogólnie zajmuję się marketingiem, e, tym jak daną markę widzą e, ludzie w sieci. Jest mi bardzo dobrze w tej pracy, powiem Wam szczerze, że jestem już prawie trzy lata i e, czuję się z tym bardzo, bardzo dobrze. E, być może kiedyś Wam powiem, gdzie pracowałam, jak skończę już tutaj pracować. Mam nadzieję, że nie prędko, e, ale na ten moment chcę to zachować dla siebie. Kolejne pytanie jest bardzo podchwytliwe. Jak tylko je przeczytałam, to ślinka mi zaczęła tutaj strumieniami lecieć. Czy lubię sushi? Oczywiście, że tak. Ja jestem uzależniona od sushi. Jak tylko jest jakaś większa okazja, możliwość, sposobność, to idziemy na sushi. I ja bardzo, bardzo, bardzo lubię sushi. Podkreślę, nie lubię sushi, które jest surowe, w sensie z surową rybą. Pieczone, wędzone ryby jak najbardziej. E, uwielbiam sushi i mam takiego smaka. Dawno nie jadłam, szczerze mówiąc, sushi e, i bardzo chętnie bym się teraz wybrała. Dobrze, kolejne pytanie. Czemu nosisz cały czas spięte włosy? Bardzo ładnie ci w rozpuszczonych. Ja mam bardzo długie włosy i jak je rozpuszczam, to zawsze jesteście zdziwieni, że ja mam takie włosy i że tak ładnie wyglądam w nich, za co dziękuję, bo wasza opinia jest bardzo miła, ale ja mam też bardzo krótką szyję. I w momencie, kiedy rozpuszczę włosy, to zaczyna mi być gorąco, one mi się plączą, nie układają, zaczynają wkurzać. Bartek mi je ciągle musi poprawiać, bo ciągle coś z nimi jest nie tak. Dlatego zwykle noszę roz, nierozpuszczone, spięte włosy, bo tak mi jest po prostu wygodnie. Do tego wszystkiego pamiętajcie, że Bartek mnie e, czesze e, i on nie jest fryzjerem, <laughs> więc e, jego umiejętności czesania są dość okrojone. E, Kucyk, ewentualnie taka kulka na czubku e, głowy, mm, grzywka ułożona, e, czyli delikatnie stapirowana, czasem trochę za mocno, ale no tak. Tak jest, no Bartek ma takie okrojone możliwości, jeżeli chodzi o czesanie. Nawet kiedyś chciałam go wysłać na kurs czesania, ale jakoś nie podłapał tematu.
Także ja niestety albo stety jestem skazana na mm, kucyka, a raz na jakiś czas z przyjemnością rozpuszczam włosy, a po jakiejś godzinie mam ochotę je spiąć, bo po prostu mi e, przeszkadzają. Także no niestety tak to jest z moimi włosami. Kolejne pytanie. Top trzy ulubionych piosenek z tańca charytatywnego. Oj, jest sporo e, i postaram się Wam teraz tutaj pokazać moje trzy ulubione, aczkolwiek zauważyłam, że Instagram zaczął e, kasować mi te e, relacje sprzed iluś tygodni. E, chyba tam jakiś limit przekroczyłam klatek zapisanych, więc nie wszystko już jest w tym folderze, ale pokażę Wam trzy takie moje ulubione, które mi się z przyjemnością nagrywało i mam do, do nich duży sentyment. Mam jeszcze trochę do wytańczenia zamówionych tańców, bo nie zdążyłam przed zakończeniem zbiórki dla Ani Celineczki wszystkiego wytańczyć. A propos, jak już o tym mówię, to tak, udało się. Ania będzie miała operację, zebraliśmy kasę. Ja jestem z tego powodu prze, prze, przeszczęśliwa i powiem Wam szczerze, że to była akcja, która mnie tak wycieńczyła, głównie psychicznie, ale się udało i z tego bardzo się cieszę, naprawdę ogromnie. Także zaraz zobaczycie moje trzy ulubione tańce. Kolejne pytanie. Jaki gatunek książek lubisz najbardziej? Zdecydowanie najbardziej lubię książki e, takie kobiece. Nie wiem, jaki to konkretnie jest gatunek, ale wiecie, z szczyptą e, uniesienia, miłości, e, walki o miłość. E, myślę, że zahacza to troszeczkę o dramat. E, lubię mm, też nie filmy, tylko e, książki, e, które są na faktach, e, bo je się czyta z taką myślą, kurczę, ci ludzie naprawdę to przeżyli.
Tak, takie książki najbardziej lubię, chociaż ostatnio y, czytam Remigiusza Mroza, a to jest całkowicie inna działka książek niż zwykle y, czytałam y, i mnie wciągnęły książki maksymalnie, także myślę, że po prostu ja muszę po pierwszych dziesięciu, piętnastu stronach się wciągnąć, żeby dalej czytać. Nie zawsze tak jest. Sporo książek w moim życiu odłożyłam przez to, że na początku mnie nie zainteresowały, nie wciągnęły. Wiem o tym, że to jest błąd, bo być może po kilkunastu następnych stronach um, książka by mnie pochłonęła, no ale tak już mam. Kolejne pytanie. Jak wygląda Twój poranek? Czy Bartek pomaga Ci wskoczyć na wózek, potem już sama ogarniasz? E, powiem Wam tak. Nie jest to żadna tajemnica, jestem osobą z niepełnosprawnością znaczną, co oznacza, że potrzebuję dużej pomocy innych w takim codziennym funkcjonowaniu. Gdy wstaję, Bartek pomaga mi przesiąść się na taki wózek prysznicowy. W zasadzie podstawia go pod łóżko, ja na tyłku przechodzę na ten wózek, bo ja się poruszam na łóżku, wiecie, tak przesuwając się z pośladka na pośladek. I jak już wsiądę na ten wózek, krzesełko, zawozi do łazienki, pomaga mi tam w łazience. Potem przyjeżdżamy na tym samym wózku pod łóżko i tutaj jest wycieranie, ubieranie i tak dalej. I w momencie, kiedy już jestem ubrana, przechodzę na wózek i tutaj zaczyna się kolejny etap, w którym potrzebuję pomocy, czyli wysuszenie włosów i ich ułożenie, spięcie. W momencie, kiedy już to się zakończy, to ja w zasadzie mogę funkcjonować do późnego popołudniu, popołudnia sama, bo dalej sobie sama daję radę. Wieczorem oczywiście potrzebuję pomocy, by się rozebrać i no, wiem o tym, że w wielu codziennych sytuacjach potrzebuję czyjejś pomocy. Moje poranki są bardzo uzależnione od tego, jak wygląda Bartka grafik w pracy. Także nawet jeżeli mam wolny dzień, a wiem o tym, że Bartek idzie rano do pracy, to wstaję skoro świt. Jestem bardzo mocno uzależniona od pomocy drugiej osoby. Kolejne pytanie i tutaj mamy tak naprawdę dwa pytania w tym pytaniu. Co myślisz o przyjaźni damsko-męskiej?
E, uważam, że jest możliwa, ale jest to trudna przyjaźń, bo e, myślę, że prędzej czy później może pojawić się jakaś iskierka, mm, może nie tyle pożądania, co wiecie, jakiejś takiej chemii, e, więc e, jest to na pewno trudniejsza przyjaźń. Myślę, że jeżeli się chce i na kimś bardzo zależy, to można, da radę, e, aczkolwiek jest to trudniejsza sprawa. E, drugie pytanie. Jak długo czasu zajmuje Ci, by komuś zaufać? Ja jestem bardzo otwarta na nowe znajomości, na kontakty z ludźmi, na nowe relacje, na to, by ludziom ufać. Ale jest to trochę trudniejsze, jeżeli chodzi o kontakty z ludźmi, których znam z internetu. Tak wiele razy już się zawiodłam na takich relacjach internetowych, które przenosiły się potem na życie realne, że teraz, no teraz jestem ostrożniejsza, zdecydowanie. I zanim kogoś wpuszczę do swojego prywatnego życia, to musi trochę czasu minąć, upłynąć, bym rzeczywiście tak zaufała, ale w życiu realnym, kiedy nie wchodzi w grę tutaj internet i ważne są relacje tylko i wyłącznie e, takie namacalne, codzienne, to ja bardzo szybko nawiązuję takie relacje i bardzo szybko też się przywiązuję do ludzi, um, ufam ludziom. E, ja zawsze daję białą kartkę, a to jak ktoś sobie ją zapisze, to już tej osoby sprawa i um, zwykle e, kończy się to dobrze, w sensie relacje trwają, um, ale z tymi internetowymi rzeczywiście miałam różne sytuacje, e, dlatego się ich bardziej boję. Kolejne pytanie. Jak nauczyłaś się robić tak piękne kreski? Czy długo to trwało i jakie błędy popełniałaś? Bardzo długo się uczyłam robić kreski i zaczęłam robić je najpierw cieniem, a potem sięgałam po różne formy eyelinerów, od płynnych po żelowe, w pisakach, w pędzelkach i wiele strasznych kresek robiłam, wiele zmywałam, bo nie mogłam na nie patrzeć, wiele mi się nie udawało, także jedyne, co mogę poradzić, to dużo ćwiczyć, dużo ćwiczyć, dużo ćwiczyć i się nie poddawać, No i warto zacząć od metody cienia czarnego lub ciemnobrązowego i pędzelkiem skośnym zacząć malować kreskę. W momencie, kiedy wyczujemy nasze oko i to, jak kreska najładniej wygląda na naszym oku, to wtedy można przejść do innych narzędzi, do właśnie eyelinera. Także ja polecam ćwiczyć i się nie zniechęcać. Kolejne pytanie, jak widzisz swoją starość? Oj, powiem Wam szczerze, że ja się starości trochę boję. Mm, boję się tego, czy będę taka, jaka jestem teraz, czy będę tak kochać swoje życie, czy będę miała tyle pasji, czy będę miała też tyle siły, co będzie z moim zdrowiem, bo zdrowie, nie ukrywajmy, jest bardzo, bardzo ważne. Mm, obawiam się starości, dlatego żyję tu i teraz i chcę wyciągnąć z tego momentu jak najwięcej. No i mam nadzieję, że ta moja starość mimo wszystko będzie piękna. Kolejne pytanie. Jak długo zajmuje Ci stworzenie jednego filmu? Czy czasem masz dość? Um, pierwsza część pytania. Jeżeli chodzi o filmy, które tutaj widzicie na YouTubie, to ciężko stwierdzić, jak dużo czasu muszę poświęcić na jeden film, bo każdy film jest inny. Przy niektórych filmach to są trzy godziny, przy niektórych osiem, przy innych piętnaście. Tworzenie filmu musimy podzielić tak naprawdę na trzy etapy. Po pierwsze, trzeba go nagrać. Druga sprawa, e, trzeba go zmontować. Trzecia sprawa, trzeba go zrenderować i wsadzić na YouTube. E, I to naprawdę zajmuje sporo czasu. Nagranie około godziny, dwóch, e, czasem trzech. Jeżeli chodzi o montaż, zawsze dwa razy więcej niż mam materiału. Czyli jeżeli mam materiału na godzinę, to montuję dwie godziny. Jeżeli mam materiału na trzy godziny, to montuję sześć godzin, bo zawsze muszę obejrzeć, co mam, powycinać to, czego nie chcę, by było i tak dalej. Więc czasu naprawdę dużo zajmuje mi stworzenie jednego takiego filmu. Potem odpalam render, jak już filmik jest ładnie poskładany. Robię swoje rzeczy. Render trwa zwykle około godziny, dwóch, czasem dłużej. No i w momencie, kiedy już jest zrenderowany, to wrzucam go na YouTube'a i wtedy potrzebuję około dwudziestu minut na załadowanie filmu, opisanie go, stworzenie miniaturki i tak dalej. I szczerze Wam powiem, że to jest naprawdę długi proces, momentami zniechęcający, A odpowiadając na drugie pytanie, czy czasem mam dość? Tak, czasem mam dość, zwłaszcza kiedy się narobię, kiedy wiem, że materiał jest super, kiedy bardzo mi się podoba to, co widzę potem w nagraniu, a jest on źle odebrany, albo przez to, że nie ma wystarczającej ilości kciuków do góry, komentarzy, to niestety YouTube nie pozycjonuje takiego filmu, więc wiele osób nawet o nim nie wie. Czasem mam dość, ale nie nagrywania i nie tego, co robię, ale tego, że mm, tak mało osób trafia na naprawdę fajne materiały, a czasem jest tak, że coś puszczę takiego, co robię, nie wiem, godzinę, bo naprawdę są takie krótkie filmy niektóre, które szybko zmontuję, szybko zrenderuję i już jest na kanale. I one są oglądane, lubiane. Także no czasem takie rzeczy zniechęcają, jak się narobisz, a potem efektów z tego nie ma żadnych. Aczkolwiek ja nadal mam z tego wszystkiego ogromną radość, energię i cieszę się, że jestem tu z wami. Nigdzie się nie wybieram. Nawet jeżeli ta oglądalność jest mniejsza, to dla mnie są ważne wasze komentarze, to, że lubicie filmy i potem piszecie do mnie w wielu, wielu sprawach. Dlatego zawsze będę lubić to, co robię i mam nadzieję, że nigdy nie będę miała na tyle dość, by z tego zrezygnować. Ostatnie pytanie to taka wisienka na torcie, dość niebezpieczna wisienka, ale bardzo Was proszę, zachowajmy spokój i odpowiedzmy na to pytanie razem, bo mam nadzieję, że Wy też odpowiecie na to pytanie i dacie mi znać, co o tym myślicie. Pytanie brzmi, czy boisz się koronawirusa? Co o tym myślisz? Moi drodzy, ja o swoje zdrowie i moich bliskich zawsze się boję. I zawsze dążę do tego, żebym była zdrowa, by moi bliscy byli zdrowi, więc jeżeli coś się dzieje na świecie, a potem tutaj w Polsce, to oczywiście, że się obawiam tego, że może mnie lub moich bliskich coś takiego złego spotkać. Ale to, co się dzieje, jeżeli chodzi o panikę, o to, że się wykupuje wszystko ze sklepów, że ludzie naprawdę piszą, mówią takie rzeczy, że to aż człowieka mrozi.
To nie jest normalne. Spotkało nas coś ciężkiego, bo wirus, o którym mówimy, nie jest niczym łatwym i prostym. A dowodem tego jest to, ile osób już umarło na koronawirusa. I bagatelizować ten problem oczywiście nie można. Trzeba myć ręce, trzeba y, uważać, gdzie się jest. Jeżeli można ograniczyć kontakty z dużą ilością y, osób, to to zróbmy. Przynajmniej ja tak robię, y, że jeżeli nie muszę, to nie jadę gdzieś, gdzie wiem, że jest mnóstwo osób. Jeżeli nie muszę, to nie robię wielkich zakupów. Jeżeli nie muszę, nie jeżdżę komunikacją miejską. Jeżeli nie muszę, nie kontaktuję się z osobami, które były w krajach, um, które teraz najbardziej cierpią z powodu korona, koronawirusa. Um, I takie rzeczy robię z bezpieczeństwa swojego i swoich bliskich. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale ja jako osoba y, niepełnosprawna z chorobą taką, jaką mam, mam dużo niższy um, próg bezpieczeństwa, odporność e, na wszelkie wirusy, nie tylko koronawirusy, ale wszystko, e, co w powietrzu fruwa e, i jest wirusem, e, jest dla mnie e, niebezpieczne i e, ja zawsze łatwiej złapię coś niż osoba w tym samym wieku co ja, e, która jest zdrowa, silna e, i która ma całkowicie inny e, układ odpornościowy. Dlatego e, no niestety ja muszę na siebie uważać tak samo jak osoby starsze. I myślę, że to jest zdrowe myślenie na temat koronawirusa. E, Jeżeli ktoś potrzebuje zrobić sobie zapasy jedzenia, bo będzie mu z tym lepiej, okej, ale pomyślmy też o tych, którzy normalnie funkcjonują i na przykład potrzebują papier toaletowy, bo nie ma ani jednej rolki, a ktoś tam zrobił sobie zapas piętnastu opakowań, bo ja słyszałam takie historie, um, i potem w sklepie nagle niczego nie ma. Dlatego proszę Was, wdech i wydech. Podejdźmy do sprawy trochę spokojniej. Zróbmy sobie te zapasy, um, nie wiem, ograniczmy um, kontakty z ludźmi, z którymi nie musimy w danym momencie przebywać. Nastawiajmy się dobrze, bo ja wierzę, że dobre nastawienie to jest klucz do sukcesu um, i Jeżeli będziemy na siebie uważać i będziemy do wszystkiego podchodzić racjonalnie, to łatwiej nam będzie przejść ten trudny czas. Na koniec chciałam Wam życzyć dużo zdrowia, żeby korona Was nie dopadła, żebyście się trzymali, żebyście nie popadli w panikę, żebyście też nie bagatelizowali, ale przede wszystkim, żeby to, co najgorsze, Was ominęło i żebyśmy za kilka tygodni, bo myślę, że to jeszcze kilka tygodni będzie trwało, żebyśmy mogli odetchnąć i wrócić do normalnego trybu życia, funkcjonowania. Nie wiem, czy najgorsze przed nami, ale na pewno musimy zachować spokój i tego Wam naprawdę z całego serca życzę. Kończę dzisiejszy filmik, bo jest jak zwykle długi. Rozgadałam się, ale wiecie, że lubię to. Jeżeli filmik Wam się podobał i chcecie, żeby moje filmy pojawiały się na YouTubie jako proponowane, żeby YouTube o nich nie zapominał, to wciśnijcie mi kciuka do góry, zostawcie komentarz, na przykład o tym, co myślicie o koronawirusie i um, no właśnie, jak sobie z tym tematem radzicie. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. No i my się widzimy już niedługo w kolejnym filmiku. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że byliście i trzymajcie się zdrowo, dzielnie, będzie dobrze. Mówię to ja, Bogusia. Buziaki, pa pa.